Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia święty Jan Maria Vianney o łzach Jezusa Chrystusa. Ujrzawszy miasto, płakał nad nim Jezus. Gdy Zbawiciel wstępował do Jerozolimy, płakał nad nią, mówiąc: gdybyś poznała łaski, które ci przynoszę, gdybyś chciała z nich korzystać, jeszcze otrzymałabyś przebaczenie. Niestety, Twe zaślepienie jest tak wielkie, że już nie ma na nie lekarstwa. Dotychczas zabijałaś proroków posłanych do ciebie, a obecnie dopełnisz miary złego, skazując na śmierć Syna Bożego. Płakał Jezus nad Jerozolimą, bo przewidywał wszystkie jej nieszczęścia, bo widział utratę tylu dusz. Przewidywał niemniej, że wielu chrześcijan pójdzie na zatracenie, chociaż wartość jego męki jest nieskończoną. Choć krew jego przenajdroższa wystarczyłaby na okup tysiąca daleko większych światów. Przewiduje Pan Jezus, że ludzie wzgardzą Jego łaską, że Jego zasługi wyjdą im na potępienie i dlatego gorzko płacze. Czy może i my także jesteśmy sprawcami łez Chrystusowych? Czy i my zaprzedajemy Boga, tracimy duszę, odrzucamy niebo? Czy koniecznie chcemy się zgubić, lecieć na oślep do piekła, pomimo że Jezus Chrystus stara się jak najtroskliwiej o nasze zbawienie? Pragnąłbym was wyprowadzić z tej ślepoty i zatwardziałości i dlatego pokażę wam najpierw, czym jest dusza, powtórę, ile ona kosztowała Jezusa Chrystusa, a wreszcie, co czyni diabeł, aby ją zgubić. O, gdybyśmy znali wartość duszy, jak starannie byśmy ją pielęgnowali. Śmiertelny człowiek nie pojmie jej ceny. Jedynie Bóg zna jej piękność i doskonałość, bo jest jej stwórcą. Z miłości ku niej stworzył niebo, ziemię i wszystkie wspaniałe dzieła, które widzimy we wszechświecie. Mówi katechizm, że dusza ludzka stworzona jest na obraz Boży, bo ma władzę poznania, miłowania i wolną wolę. To jest przymioty, które w najwyższym stopniu posiada Bóg.
Trójca Przenajświętsza stworzyła ją na swój obraz. Ma wprawdzie początek, ale końca mieć nie będzie, bo jest nieśmiertelną. Ona poznaje piękność i doskonałości Boże, oddawać też może cześć Bogu przez swe uczynki i ma Go kiedyś na wieki wychwalać. Jest następnie wolną i może miłować Boga lub nie. A gdy Bogu się odda, On z weselem niejako spełnia jej życzenia, niczego jej nie odmawia. W tę duszę wlał Bóg pragnienie szczęścia, którego żadna stworzona rzecz zaspokoić nie może. Oddajcie duszy wszystkie bogactwa i skarby ziemskie, to ją nie nasyci. Stworzył ją Pan dla siebie i On jedynie może wypełnić i zaspokoić jej dążenie do szczęścia. Nasza dusza może miłować Boga i to jest dla niej największym dobrodziejstwem. W miłości tej całe nasze szczęście na ziemi i w niebie. Możemy następnie służyć Bogu i chwalić Go każdym naszym uczynkiem. Nasze zajęcie ziemskie nie różni się wiele w tym względzie od zajęcia aniołów niebieskich. I to świadczy także o piękności duszy jej wartości, że Bóg powierzył ją opiece książęcia swego dworu niebieskiego. Jak drogą jest Zbawicielowi, świadczy o tym ów chleb anielski, którym ją karmi w Komunii Świętej. Święty Ambroży mówi, że gdyby na świecie była tylko jedna dusza, Bóg chętnie umarłby dla jej odkupienia i gdyby nie było nieba, stworzyłby je dla niej. Wprawdzie to powiedział Pan Jezus do świętej Teresy wyraźnie. Święty Bernard tak się odzywa. O, jak szczęśliwe jest ciało, że jest mieszkaniem tak pięknej i bogatej duszy, w której nieskończony Bóg ma upodobanie. Przeznaczeniem jej jest wieczność na łonie Bożym. Święta Katarzyna zobaczyła raz duszę i tak była zachwycona tym widokiem, że łatwo by ją wzięła za bóstwo, gdyby jej wiara nie mówiła czegoś innego.
Do duszy należy wieczność, która jest udziałem także Boga. Ponieważ jej wartość jest tak niesłychanie wielką, dlatego pożyczał sobie Stwórca niejako oczu od proroków, aby gorzko płakać nad jej zgubą. Łzy Amosa, Jeremiasza, Joela świadczą o jej wielkiej cenie. Ilu to nie używali środków ci mężowie Boży, aby zbłąkanych sprowadzić na drogę cnoty, aby synów Izraela nawrócić do Boga. W tym celu nie żałowali trudów, pracowali niezmordowanie, używali przeróżnych obrazów, tkliwych upomnień, w tym celu także i śmierć ochotnie podejmowali. Według nauki ojców Kościoła jedynie grzech jest godnym przedmiotem płaczu. Łzy zresztą bywają bezowocne, szkodliwe. Płakać z powodu przegrania procesu, płakać nad śmiercią dziecka to łzy nieużyteczne. Płakać z powodu utraty rozkoszy zmysłowych to łzy grzeszne. Płakać nad swą śmiercią duchową, że porzuciliśmy Boga, straciliśmy niebo, to łzy prawdziwie drogie, choć bardzo rzadkie na świecie, jak mówi święty Bernard. Poznanie wartości duszy i obawa jej straty wyludniała świat i napełniała pustynie i klasztory chrześcijanami. Tak uczynił święty Jan Kalibites, rodem z Konstantynopola, który na wzór świętego Aleksego porzucił potajemnie dom bogatych rodziców, wziął z sobą Księgę Ewangelii jako skarb jedyny i przez 6 lat w nieznanym klasztorze ćwiczył się w cnotach i surowych pokutach. Przez ten czas rodzice szukali go wszędzie i opłakiwali jego zgubę. Po 6 latach, wyniszczony surowym życiem w odzieniu żebraka, wrócił do domu rodzinnego. Widział łzy i smutek rodziców i przez 3 lata żył w ich otoczeniu, utrzymywany z litości jako żebrak i nie dał się poznać nikomu. Nawet matka musiała przełamywać naturalny wstręt, którego doznawała na widok owego biedaka.
W godzinę śmierci prosił ją ów żebrak przez zarządcę domu, aby mu okazała ostatnią łaskę i przybyła do jego łoża. Umierający podziękował jej za wszystkie starania, że się nim zajęła, biednym, nieznanym żebrakiem, i przyrzekł się za nią modlić do Boga. Nareszcie oddał jej starannie zawiniętą księgę Ewangelii, którą poznała, i na nowo poczęła płakać, bo jej ta Ewangelia przypomniała utraconego syna. A gdy przybiegł mąż, rzekł umierający: 10 lat będzie, jak tę księgę otrzymałem od was. Jestem waszym synem, za którym wylaliście tyle łez, którego tyle się naszukaliście. Po tych słowach rodzice rzucili się na konającego, który w tej chwili swą piękną duszę oddał Panu Bogu. Jan Kalibites poznał wielkość i piękność swej duszy i dla jej zbawienia porzucił dom ojczysty. Żył w nędzy, umartwieniu i umarł jako żebrak. Teraz za to cieszy się chwałą niebieską i błogosławi Boga na wieki, że mu dopomógł zwyciężyć świat, ciało i krew. O, taka śmierć jest chwalebną i piękną nawet w oczach świata. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciąg dalszy w następnym odcinku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.